Witajcie, kochani. Bardzo poczułam, żeby zrobić nagranie z przekazami przewodników inspirowane energią pełni, która właśnie teraz się zadziewa, październikowej pełni w byku. Jest to czytanie bezterminowe, mimo że inspirowane energią tej pełni. To pamiętajcie, niezależnie od tego, kiedy do Was przyjdzie, czy teraz, kiedy to nagrywam, czy wtedy, kiedy po prostu przyjdzie do Was to nagranie, to te słowa, które tutaj padną, mają do Was dojść właśnie w tym momencie, w którym jesteście teraz. I dzisiaj będzie tylko jedna karta. Poczułam, żeby to było krótkie i bardzo skondensowane. Więc jak zawsze wybierzcie sobie piórko. To jest grupa pierwsza, grupa druga, grupa trzecia. Jeżeli przyciąga Was tylko jedno piórko, to weźcie jedno. Jeżeli przyciąga Was kilka, dwa lub trzy, to weźcie to, co Was przyciąga. Słuchajcie siebie w tym wszystkim. No i co? Aha, jesteśmy w czytaniu zbiorowym, więc nie wszystko jest dla wszystkich. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli usłyszycie coś, co bardzo padnie Wam na serce i poczujecie, że to jest dla Was absolutnie, to to jest dla Was. Dokładnie tak. Jeżeli nie poczujecie jakiejś informacji, to znaczy, że ona nie jest dla Was. To ją zostawcie, to znaczy, że jest dla kogoś innego. Po prostu. No to jeszcze raz. Grupa pierwsza, grupa druga, grupa trzecia i lecimy. Witaj, grupo pierwsza. Wybraliście to piórko i tu jest dla Was czytanie. Boska magia. Nadzwyczajna magiczna energia otacza teraz Twoją sytuację. Spodziewaj się cudów. Każda talia ma dołączoną książeczkę, w której opisane jest rozwinięcie karty. I ja Wam teraz przeczytam rozwinięcie boskiej magii. Ta karta oznacza, że kolejna karta, którą wyciągniesz, jest otoczona boską energią. Karta boskiej magii zachęca Cię do zwrócenia szczególnej uwagi na tę kartę i zrobienia co w Twojej mocy, aby podążyć za jej przesłaniem. Karta boskiej magii wskazuje, że otworzyła się dla Ciebie duchowa brama. W tym czasie Twoje zdolności manifestacyjne są największe. Wykorzystaj ten czas do skupienia się na swoich pragnieniach. Jeśli nie jesteś pewien, czego naprawdę chcesz, poproś o boskie przewodnictwo poprzez modlitwę, medytację czy rytuały. No dobrze, skoro tak, to boska magia otacza teraz matczyne uzdrowienie. Gdy uzdrawiają się Twoje uczucia dotyczące matki, Twoje pragnienia manifestują się szybciej i dokładniej.
Matczyne uzdrowienie. Poprzez wyciągnięcie tej karty niebo prosi Cię o uwolnienie pozostających spraw związanych z matką. Oddaj całą sytuację niebu, wiedząc, że wszystko jest w rękach nieskończonego ducha. Sytuacja może się uzdrowić w nieoczekiwany sposób. Nie zastanawiaj się, jak to zostanie uzdrowione. Bądź czujny na uwalniające się niższe energie związane z Twoją matką, które mogą ingerować w Twoją życiową misję. Oddając niebu wszystkie sprawy związane z matką, Twoje serce otwiera się dodatkowo na akceptację radości i błogosławieństwa w Twoim życiu. Twoja matka przynosi korzyść, gdy jesteś szczęśliwy, niezależnie czy ona jest tego świadoma na poziomie swojej świadomości, czy też nie. Miej wolę wybaczenia i uwolnienia starych spraw związanych z Tobą, Twoją matką, kimś, kto jest dla Ciebie jak matka, czy z kimkolwiek związanym z Twoją matką. Oczyszczając swój wewnętrzny dom, zapraszasz do swojego życia nową miłość, możliwości, obfitość i uzdrawiającą energię. Kochani, wiecie co robić. Powodzenia. Buziaki, papa. Witaj, grupo druga. Wybraliście to piórko i tu jest dla Was czytanie. Ło, wszystkie karty mi się wyślizgnęły z rąk. W takim razie bierzemy te dwie pierwsze. Przyjmij pomoc z nieba i wyznacz sobie wyższe cele. Do każdej talii dołączona jest taka książeczka z rozwinięciem znaczenia poszczególnych kart. Ja przeczytam Wam teraz to, co jest w książeczce. Najpierw przyjmij pomoc z nieba. Modliłeś się o pomoc, więc zejdź z drogi i pozwól niebu, aby Ci pomogło. Dodatek od wydawcy. Puść kontrolę. I wracamy do książeczki. Pytałeś, co teraz powinienem zrobić? Ta karta odpowiada. Zaufaj, że Twoje modlitwy zostały usłyszane i wysłuchane. Po prostu odpocznij i wycisz się. W końcu prosiłeś o boską interwencję, więc zejdź na bok i pozwól na interwencję nieba, bo to jest pomoc, o którą się modliłeś. Możesz pomóc sprawom zainicjowanym Twoimi modlitwami poprzez cichą kontemplację. Poproś niebo, aby dało Ci bardzo jasne, łatwe do zrozumienia wskazówki, pozwalając Ci dowiedzieć się, czy masz podjąć jakieś działanie. I ciesz się świadomością, że Twoi aniołowie i przewodnicy z miłością otaczają Ciebie i Twoją sytuację.
Wyznacz sobie wyższe cele. Podwyższaj swoje standardy i oczekuj dla siebie więcej. Nie spoczywaj. Ta karta wskazuje, że próbowałeś racjonalizować, że jakaś sytuacja jest w porządku, podczas gdy nie jest. Zadowalasz się czymś mniejszym niż marzysz i znacznie mniejszym niż na to zasługujesz. Nie musisz iść na kompromis. Niebo pomoże Ci uzdrowić lub zmienić niepokojące sytuacje w Twoim życiu. Wszystko, co musisz zrobić, to poprosić o pomoc nieba i zastosować się do otrzymanego prowadzenia. Przeznacz dziś czas na wizualizację i marzenia o prawdziwych pragnieniach swojego serca. Nie bój się bycia rozczarowanym. Zasługujesz na wspaniałe życie i masz moc oraz pomoc nieba, by je spełnić. Lęk i zmartwienia spowalniają Twoją manifestację, więc oddawaj wszystkie troski i wątpliwości niebu. Możesz się czuć onieśmielony, podnosząc się na wyższy poziom w swojej podróży. Masz jednak boskie zapewnienie, że jesteś na to gotowy. Sięgaj do gwiazd. Wiedz, że się do tego nadajesz i zasługujesz na te dary. Więc otwórz swoje ramiona, aby je przyjąć. Punkt pierwszy. Zwizualizuj, czego chcesz. Konkretnie, dokładnie, w czasie teraźniejszym lub przeszłym. Albo mam, albo dostałam pracę. Mam pracę. Na przykład. Bo jesteśmy w byku, więc tematy obfitościowo-finansowe wybijają. Punkt drugi. Czuj się, że już tam jesteś. Zobacz, jak wychodzisz rano do tej pracy, w co się ubierasz, w jakim kubku pijesz herbatę, z jakimi ludźmi rozmawiasz, jak się tam czujesz. Zobacz, jaki dostajesz pasek z wypłatą, albo zobacz, jak na twoim koncie rosną pieniądze do określonej kwoty. I wiedz, że niebo się już tym zaopiekowało. Tylko największa robota jest w tym, żeby odrzucić lęk, odrzucić zwątpienie, odrzucić myśli pod tytułem ja pierdzielę, znowu się nie udało, tyle CV rozesłane, ileś tam rozmów odbytych, albo nie pykło, albo nie poszło dalej, albo odrzucone od razu. I fake it until you make it. Czyli wizualizuj sobie do momentu, kiedy po prostu stanie się to twoją rzeczywistością. I nie stój na drodze niebu. Po prostu powiedz na samym końcu tej wizualizacji: otwieram się na świetliste rozwiązanie. I tyle. I trzymam kciuki. Wdech, wydech i do przodu. Buziaki mocne. Pa, pa.
Witaj, grupo trzecia. Wybraliście to piórko i tu jest dla Was czytanie. Od razu wyskoczyła ta karta. Pozytywna energia. Otaczaj się pozytywnymi ludźmi i sytuacjami, a unikaj negatywności. Do każdej talii dołączona jest taka książeczka, w której opisane są rozwinięcia przekazów z kart. I przeczytam Wam pozytywna energia. Twoja praca z manifestacją idzie wspaniale. Poprzez wyciągnięcie tej karty jesteś zachęcany do podniesienia procesu na jeszcze wyższy poziom za pomocą diety negatywności. To oznacza unikanie negatywnych wpływów, jak to jest tylko możliwe. Unikaj negatywnych rozmów ze sobą lub innymi. Wyłącz programy telewizyjne lub radiowe przekazujące negatywne tematy i trzymaj się z dala od brutalnych filmów. Nie czytaj pesymistycznych artykułów i unikaj plotkarskich magazynów. Dieta negatywności oczyści Cię ze wszystkich ukrytych blokad, które mogłyby spowolnić manifestację Twoich marzeń lub całkowicie je uniemożliwić. To, co jeszcze możesz zrobić, to zastosować w swojej fizycznej bliskości feng shui, prawidłowo wymawiane feng shui, starożytną chińską sztukę aranżacji przestrzeni, która poprawi pozytywną energię w Twoim otoczeniu. Możesz również ofiarować lub sprzedać rzeczy, które zaśmiecają Twój dom. To pomoże wnieść nową energię oraz stworzy środowisko promujące kreatywność, zdrowie i obfitość. Bardzo piękny przekaz z konkretnymi wskazówkami. Oczyść swoją przestrzeń, wyrzucając stare, robisz miejsce na nowe. Ja bardzo poczułam, żebyście zrobili sobie taką oczyszczającą, rytualną kąpiel. Robi się ją bardzo prosto, wchodzisz pod prysznic i jak leci na ciebie woda, możesz sobie wyobrażać, że leci woda plus światło i po prostu połóż rękę na sercu i powiedz: oczyszczam się ze wszystkiego, co jest stare, zużyte i co już mi nie służy i napełniam się światłem. I otwieram się na boskie rozwiązanie. Otwieram się na boską interwencję. Jest jeszcze bardzo piękne, magiczne zaklęcie oczyszczające. Powtarza się je 3 razy. Niech wszystko, co złe, spłynie do ziemi. Niech wszystko, co złe, w dobre się zmieni. Trzykrotnie trzeba to powtórzyć, bo wtedy działa na 3 poziomach.
I możecie to zrobić pod prysznicem, kiedy autentycznie myjecie się w sposób fizyczny. To jest pierwsze, a drugie, co mi bardzo się wyświetliło, jak czytałam Wam ten opis, to pilnowanie swoich myśli. Oni tutaj mówili o takim szumie informacyjnym trochę i o inpucie informacji negatywnych na zasadzie właśnie plotkarskie magazyny, wiadomości, bla, bla, bla. Tak, to bardzo dobrze jest uciąć, absolutnie. Natomiast najważniejsze jest pilnowanie własnych myśli. Jeżeli tylko wkrada Wam się jakiś negatywny komunikat a propos czegokolwiek, to zatrzymajcie tą myśl, powiedzcie na przykład kasuję, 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 żeby skasować ją z Waszego pola i natychmiast zamieńcie to na pozytywny komunikat, czyli każdy minus zamieniacie, kasujecie najpierw, a potem zamieniacie na plus. To jest turbo istotne dla Was teraz. Jesteście bardzo receptywni, bardzo szybko Wam się manifestuje. Wiecie, z energii w materię z prędkością światła. Dlatego bądźcie bardzo uważni na to, co manifestujecie, bo każda myśl jest manifestacją. Podświadomość nie będzie z Wami dyskutować, czy ale dzisiaj mam brzydkie włosy, czy to jest to, czego naprawdę chcecie, czy to jest to, czego pragniecie i czy to w ogóle jest dla Was pozytywne, tylko ale mam dzisiaj brzydkie włosy, sobie pomyślicie rano, patrząc, bo jesteście rozczochrane na przykład, to okej, no to brzydkie włosy, done, tak? Jakby pani mówi, pani ma. I jak Wam się pomyśli, popatrzycie w lustro, ale mam brzydkie włosy albo ale mam podpuchnięte oczy, dobra, łapiecie tą myśl, kasuję, kasuję, kasuję. Mam piękne włosy, jestem świetlistą istotą i promienieję pięknem. I potem po prostu czeszecie sobie włosy, układacie tak, jak chcecie. Albo przykładacie sobie zimnym do worków pod oczami, oklepujecie sobie, robicie sobie taki mini masażyk limfatyczny i już. I poprawiasz koronę i idziesz dalej. Także uważaj na to, co myślisz, a jak coś tam pomyślisz nie w tym kierunku, co plus, czyli w minusowym kierunku, kasuję, kasuję, kasuję i myśl in plus. Buziaki mocne i do następnego czytania. Pa, pa.